To moment, zaczniemy od początku.
Tutaj wiesz, nie, nie, nie nagrywaj pana rąk, żeby później nie doszli.
<laughs>
<laughs> To jak z tymi policjantami, którzy...
Ciśnienie robocze powinienem uzyskać zero przecinek trzy megapaskala. Tak? I od tego zrywam. Że przyczepność wyszła nam trzy przecinek pięćdziesiąt siedem megapaskala. Powłoka została zdarta, stempel został oderwany wraz z powierzchnią epoksydu, tak? Czyli bardzo dobrze, bardzo dobry wynik, tak? Także tutaj nie ma się do czego.
Jeśli chodzi o podkład.
Tym tak jest. Ogólnie o warstwę, tak? Sam, sam materiał się trzyma bardzo dobrze. Jest powyżej mega. Teścik. Okej. Hmm. Moment.
Ci ładną halę, taką, musimy się kurczę naprawdę na tą, tą Europę tutaj na południe i tutaj na, na, na... Ja też będę myślał o tym, żeby wyjść jeszcze tam.
Nie chcę przyssać.
Nie, ten nie źle.
Jest, jestem jeszcze ten Messengera, zobaczymy tutaj coś jeszcze poza zaworami, wiesz, będziemy mogli.
Czasami jak złapie mi źle kulki. Mm, niedobry.
Wiesz co, ale słuchaj, ale poczekaj, bo my mamy, wcześniej był, rozmawialiśmy o, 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 bo tutaj głównie była ta, była ta,
No kurczę. Co nie chce? trzy czterdzieści sześć. Tutaj też ładnie poszło. Zerwało powierzchnię farby, powierzchnię żywicy, tak? Od, od betonu. Także z takim wynikiem to jest bardzo dobrze.
wziął na przykład tego i jeszcze wziął, nie wiem.
Cały czas, tak? Dobra.
No, przerwę robię.
trzy. trzy czterdzieści siedem. Podobne wyniki, podobnie się zachowuje w tej części, tak? Czyli materiał powłoka wraz z wierzchnią warstwą betonu odchodzi.
No to jest bardzo ładnie.
trzy pięćdziesiąt osiem. W taki sam sposób się zachowuje ta próbka i taki sam sposób oderwania jak w poprzednich.